Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Fluffy Stuffiez, czyli filcowe pluszaczki, które będziemy obierać. Kochani, ostatnio byłam w TK Maxie i natrafiłam na te oto obierane pluszaki, które zresztą kiedyś już widziałam w internecie. I nie ukrywam, mega mnie ciekawiły. Jest to na maksa rozbudowany produkt, ponieważ patrząc od samego opakowania aż po zawartość, to wszystko wygląda naprawdę czadersko i obiecująco. Same opakowanie to case z bryloczkiem. Jest świetnie to otwierane, zamykane. Tak jak widzicie, mamy wiele wariantów pluszaczków i żaden pluszak nam się nie powtarza. I jak w sklepie był ogromny stand z tymi rzeczami, to nie było żadnej powtórki. Really. Będąc oczywiście już przy TK Maxie, przechodzimy do spraw technicznych. Jeden case kosztował 49,99. Mega mnie ciekawi, co znajduje się w środku, więc nie zwlekajmy, otwierajmy! Ale zanim to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół! Kochani, tak jak wam mówiłam, te opakowania są na maksa czaderskie. Dosłownie to są holdery z bryloczkiem, nie? Dodatkowo są wypukłe 3D elementy. Dobra, ale już się nad nimi nie rozwijajmy, tylko otwierajmy. Jestem mega ciekawa, czy znajdzie się w środku jakiś albumik, który będzie nam pokazywał wszystkie możliwe pluszaki do zdobycia. To było mega super, ale widzę, że tak coś wychodzi. I w albumiku mamy przedstawione wszystkie możliwe squishy do trafienia oraz ich legendarność. Mamy je również na odwrocie. A co do squishy, to żebyście mnie dobrze zrozumieli, to jest po prostu nasza zawartość, a case'ów nie mamy przedstawionych. To są oto case'y, nie? I je będziemy rozwalać, a w środku mamy squishy. Po pierwszym otwarciu wszystko się wyjaśni. Otwieramy. Okej, zaczniemy od fioletowej kulki. Taki nawet makaronik. Dobra, czy to ma zapach? Nie, śmierdzi, śmierdzi po prostu jak filc. I jest takie w dotyku. Okej, i musimy po prostu to rozerwać. Jeju, taką buźkę słodką rozrywamy. Mamy różowego pluszaka! Różowy squishy. I tutaj mieliśmy kulkę i też mamy kulkę. Jestem ciekawa, czy to będzie odwzorowanie wszystkich case'ów, czy może różne będą kształty w środku. Jo, to jest gumowe! Jak taki balon gumowy. Czy to się odbija? Wow, piłka! Jo! Ej, rozerwałam to. Ale dobra, zrobimy eksperyment i sprawdzimy coś w środku. Patrzcie, tu jest taka guma, taki żelek. Taki miękki, błyszczący żelek, czyli po prostu miękka piłka, nie? Fajowskie. I różowy misiak.
Coś niebieskiego. Okej, czyli mamy tego tytułowego misiaka. Wyłaź, ale ładny. O wow. Jej, ale super. Ale to jest mega satysfakcjonujące. W życiu nie dotykałam czegoś takiego dziwnego. Ale w ogóle maczują mi się pazy, nie? Ale czad. No słuchajcie, patrzcie, to jest piłka, nie? Patrzcie. Jej. Ale mega. Jedna z lepszych rzeczy, jakie otwieraliśmy. Totalnie coś nietuzinkowego. Odhaczamy. I trafił nam się cały zestawik, czyli widocznie jest to zestawami. Mamy żółte oraz srebrne serduszko, czyli pospolite oraz... <gasps> Wow, mamy ultra rare figurkę! Ja cię kręcę! I kochani, jest to... <gasps> Oh my god. Jest to jedyne squishy, które jest ultra rare! Czajcie! To jest te flagowe squishy misiak! O wow, jestem ciekawa, czy... No bo wiecie, ten różowy misiek był widoczny, no on po prostu sobie tutaj siedział. Jestem ciekawa, czy on jest zawsze w różowym misiaku, czy może są misiaki, te case'y w różnych kolorach, fioletowe i tak dalej. I w środku może być ten morski squishy, a może nie. Więc no ciekawe, czy to jest aż tak pomieszane. Mega ciekawe. Oj. Ziomek. Git. I zaczynamy od różowego makaronika. Mamy mamę i córkę. Ale śmiesznie. Dobra, ja sobie to trochę napocznę. <gasps> Pomarańczowy? O wow! Generalnie myślałam, że jak mamy przykładowo okrągłego case'a, to w środku może być pluszak squishy w innym kształcie, na przykład gwiazdka, pączek, serduszko, ale jak na razie wygląda to 1 do 1. Czyli po prostu jeżeli chcecie okrągłe squishy, to kupujecie okrągłe. Jeżeli chcecie niedźwiadka, to kupujecie niedźwiadka. I tak dalej. Ale oczywiście jest to dopiero drugi zestaw, który otwieramy, więc wszystko przed nami. I mamy taki mega świetny, pomarańczowy, neonowy kolor. Jeju, ale to jest w ogóle takie mega satysfakcjonujące. Bardzo zbliżone do Miraboli, które kiedyś otwieraliśmy. I w środku były kwami, które były też tak podobnie squishy. Ale to jest jeszcze bardziej. Jo, ale ładne serduszko. I to też mi fituje z pazami. Mega. Fioletowe serduszko, ja nie mogę. Ja to serduszko muszę zatrzymać. To serduszko po prostu symbolizuje nasz kanał, co nie? Bo tak jak widzicie w komentarzach, zawsze wam odpowiadam fioletowym serduszkiem i wy również komentujecie fioletowym serduszkiem. Gdyby była emotka fioletowej kokardki, to bym odpowiadała fioletową kokardką. Oba pospolite. Wow, i teraz mamy case'y, chmurkę oraz serduszko. I zaczynamy od chmurki. Biała chmurka. Ja cię kręcę. Ale ładna. Jeju, mamy rzeczywiste odwzorowanie chmurki. Czy rzeczywiste? Takie wręcz bajkowe. Ale ładna. Jeju, jaki słodziak. I kolejny case, serduszko. I serduszko ma serduszka pod oczami. Zresztą jak wszystkie case'y i pluszeczki.
Ale czad, różowe serce. No powiem wam, że wolałabym, żeby było większe surprise i w środku, żeby były squishy o innym kształcie. No a mamy taki odpowiednik tego, co kupujemy. Więc taki średni blind box. Ale mega super, czyli mamy dwa serduszka. Ale tak by the way, to mega świetnie, że no oprócz tego, że znamy kształty, ale nie znamy kolorów i trafiliśmy fioletowe serce, więc mega czad. Tu akurat jest różowe. Oh my god, czarny. Pierwszy raz chyba czarne serduszko mamy. I jest to rzadki squishy. Okej, teraz musimy zrobić sobie szybkie przemeblowanie. Od razu lepiej. Kochani, chwila prawdy, ponieważ ponownie otwieramy chmurkę, ale tym razem mamy białą chmurkę, białego case'a, a tutaj mamy białe squishy, więc jestem mega ciekawa, w jakim kolorze teraz trafi nam się squishy. Również może być to biała chmurka, a może być inna. Ale satysfakcjonująco to się skrobie. Różowa chmurka! Ale czad. Oj. O, tak oto prezentuje się nasza chmura. No mimo wszystko powiem wam, że mi bardziej podoba się biała chmurka. Białe squishy. A wam? Piszcie w komentarzu, różowa chmurka czy biała chmurka. I kochani, przechodzimy do otwierania donatów. Mamy tu jednego donata żółtego z różową polewą, a tutaj mamy fioletowego z różową polewą. Jaki czad! W środku będziemy mieli donata, co nie? Wow, i tutaj jest dosłownie ten lukier tak nałożony. Ale fajosko, mega satysfakcjonująco. Wow! Co? To jest... Nie uwierzycie. To nie jest klasyczne squishy. Nie wierzę. To jest gumowe. Patrzcie. Muszę to wyczyścić. To jest całe żelowe, gumowe. Tu nie ma ani trochę materiału. Patrzcie. Ja cię gniotę. Ale surprise, to jest totalna niespodzianka. Tego się nie spodziewałam, nie? To jest największy blind box ever tej całej serii. A jeszcze wam powiem, że wszystkie squishy w tej serii to są słodycze. I ta chmurka to jest popcorn, a to jest różowy popcorn. Te makaroniki to są cukierki, serduszka to serduszkowe cukierki, a nasze ultra rare squishy to jest gumowy misiek. Żelek taki. Ale ten donat rozwalił system. Mega. Ale jeszcze bardziej system rozwalił albumik. A mianowicie ten donat jest jako pospolita figurka, nie? Squishy, więc dziwna, a jest na maksa wyjątkowy. Zresztą to widać, jako jedyny nie ma materiałowej faktury. I kochani, został nam ostatni case do rozpakowania, czyli nasza piąteczka. Okej, i zaczniemy od cukierka miętowego. Lubicie miętowe cukierki? Dajcie znać w komentarzu. Ja lubiłam takie ice'y, te lodowe. Chociaż to nie jest miętowy, to jest bardziej taki lodowy. Okej, więc ice'a otwieramy, lodowego cuksa. I mamy powtóreczkę. Ej, kochani, to jest pierwsza powtóreczka. Więc o tyle super, że nie wiemy ostatecznie, w jakim kolorze w środku będzie cukierek. Więc mamy dwa różowe cukierki. Ale z tego wszystkiego, całej serii najlepiej otwiera się donaty. Spójrzcie, można normalnie lukier ściągnąć. Ol, czot. Mega, w ogóle można go założyć jeszcze raz, nie?
Jaki piękny! Jaki piękny! Ej, to się nieładnie tak zgrzało, co nie? Że już nie ściągniemy tych włosów. Patrzcie, co tu się dzieje. Ale tak czy owak, jaki śliczny donat z fioletowym lukrem. Czy może być piękniejszy lukier aniżeli fioletowy? Nie sądzę. Mega. Odhaczamy. I tak do końca to nie jest powtórka, ponieważ odhaczamy nowy zestaw. A co do miśka, mogliśmy trafić pomarańczowego, fioletowego, różowego albo właśnie tego jedynego wyjątkowego. I czajcie, że na wszystkie zestawy mieliśmy jednego, jedynego miśka, a w nim właśnie ten wyjątkowy. Kochani, jak sami dobrze wiecie, odcinek totalnie udany. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy cukierki różowy i pomarańczowy, popcorn biały oraz różowy, serduszka fioletowy i różowy, donaty fioletowy oraz turkusowy oraz ultra rzadki żelkowy miś. Kochani, tak oto prezentują się nasze dzisiejsze łupy, które są totalnym kozakiem. Naprawdę, jak wspomniałam na początku, od case'a po samą zawartość squishy, wszystko wymiata. Myślałam, że w środku będą tylko i wyłącznie materiałowe pluszaki i to dosłownie pluszaki, które są wypchane watą. A tutaj, nie dość, że mamy squishy. Squishy są w różnych kolorach, do tego mamy albumik, możemy zbierać na podstawie różnej legendarności, wyjątkowości te squishy. Dodatkowo mamy jeszcze donaty, które są totalnie żelowe, więc mega! I jeszcze zdobyliśmy wyjątkową postać! No to oczywiście wiecie, który łup jest moim ulubionym. A tak w zasadzie mam dwa. Serduszko oraz tego miśka. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, które łupy najbardziej wam się podobają. Mega mnie to ciekawi. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory i klikajcie kolejną propozycję na moim kanale. Piąteczka!